Za nami, to w imieniu społeczności naszej szkoły głos zabierze przewodnicząca samorządu uczniowskiego Aleksandra Zebrowska.
Koleżanki i koledzy, z ogromną przyjemnością witamy Was w murach wyjątkowej szkoły. Jeśli zdecydujecie się ją wybrać, sami przekonacie się, że Królówka zasługuje na miano znakomitego liceum. Wysoki poziom nauczania, odpowiednie przygotowanie do egzaminów maturalnych, kompetentna kadra pedagogiczna to nie tylko jej atuty. W Królówce jest niesamowita atmosfera, którą z całą pewnością czyni nasze liceum.
Walkę z chorobą. Nasza szkoła podejmuje również wiele zbiórek w postaci kiermaszów. Jest to nie tyle opcja do spróbowania pysznych wypieków, ale sposób na pomoc innym ludziom, taki jak Tymek Kalata. To właśnie dla niego nasza szkoła zaangażowała się w Mikołajkową Loterię Fantową. Teraz również działamy w celu pomocy temu chłopcu, co możecie zauważyć, spoglądając na plakaty rozwieszone w naszej szkole.